Witam Was wszystkich na ponownym wydaniu, jak to Zrób to sam ad Richard. I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj robimy kiełbasę grillową, żeby na grillu robić, na dwór iść. Już wszystki śnieg prawie się stopił u nas, także można sezon zacząć. A jak sezon zacząć, no to z kiełbasą grillową. I co do tego użyjemy? Mam taki schabowy, tu są też jakieś ścinki mięsa, tu jest no, za schabowym następny, to jest troszkę od karkówki, ładny boczek, taki troszkę tłuściejszy, ten chudszy, łopatkę mam ładną, nie, i mam też y, wołowinę mieloną. I to użyjemy z mięsa. Razem mięsa mam prawie dziesięć kilo. I przyprawy teraz. Przyprawy to dajemy tak. Pierwsze zaczniemy, zrobimy na bazie pieprz ziołowy. Pieprz ziołowy trzy gramy gdzieś na, na kilo mięsa. Majeranek też ponad gram na kilo mięsa. Sól zwykła. Sól zwykła dałem tu gdzieś jest sto czterdzieści gram, sto pięćdziesiąt, czternaście gram na kilo mięsa. Pieprz czarny i biały, który będzie rozbity w moździerzu tylko tak na takie cianki. Ziele angielskie będzie przetarte. O, yy, to mamy tak. Sól peklująca. Tu mam około dwadzieścia gramów soli peklującej. Sól peklującą tylko daję, nie daję dużej ilości, daję tylko tak, żeby mięso miało różowy kolor. Nie, niektórzy dają dużo soli, ja, ja nie daję, ja tylko daję po to, żeby tylko był, było ładne, różowiutkie. I co jeszcze damy? Jałowiec jeszcze damy. Też. Żeby tak może będzie w stylu myśliwskim troszkę takie, wiecie. I co jeszcze można dodać? Jeszcze czarnego pieprzu. O, jeszcze, jeszcze dodam, bo to potem będzie grubo zmielony, tak grubo rozbity. Jeszcze dam, o gdzieś tu będzie. Dam jeszcze gdzieś tak z pięć do dziesięciu gram yy, mielonego pieprzu, czarnego. No i teraz ja to wszystko ładnie poszykuję, porozbieram, pomieszam i połączymy się ponownie. No już jestem, mięsko jest prawie pokrojone. Przyprawy wszystkie sypałem do jednego, dodałem tego pieprzu, co mówiłem wam, z, yy, grubo zmielony, jest taki grubszy. Także sól, wszystko tu mamy, to się wymiesza. Yy, mięso mam na trzy kategorie. To jest tak, chude takie, które zmielimy na takich oczkach.
Potem te na tych to jest, to jest prawie osiem milimetrów, siedem milimetrów i te tłuściejsze to jest pięć milimetrów. Także kroję normalnie w kostkę dość drobną, z tego względu, że jest mało peklosoli, żeby ta peklosól przeszła do środka, bo co? Ja zaprawię to mięso wszystko i odstawiam do lodówki, odstawimy gdzieś na między dwadzieścia cztery a czterdzieści osiem godzin. Ja zobaczę, jak będę miał jutro, jutro czas będę robił jutro, a jak nie, to w niedzielę z samego rana. Także pokroimy znowu tu jeszcze boczuszki, resztę mamy sporo boczku, jak wam pokazywałem. Takie kosteczki, gdzieś się zacięło. Chociaż to będzie grillowa kiełbasa, to ja ten boczek też wrzucę tutaj. Mamy dość tego. I tu mamy jeszcze takiego troszkę chudsze mięso też, takie na pół z łopatki. To też pójdzie tam na tym sitku siedem milimetrów, żeby było troszkę. I jak wam mówiłem, że mam jeszcze, tam jest chyba sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt deko wołowiny mielonej. Wołowinę staram się kupować prosto z rzeźni, z tego względu, że to jest wtedy wołowina odrzynana od kości. Jak tam rzeźnicy pracują w rzeźni, to pierwsza fala, co idzie, co odcinają nożami, a potem resztę są takie specjalne okrągłe noże i oni zrzynają. A to jest najlepsza wołowina. Mówią, ta co jest prosto z rzeźni, to jest ta, nie jest tak gdzie indziej, że zetną pół tłuszczu, pół mięsa, zmielą ci i masz wołowę, nie? Ta, tamta jest chudziutka, raz, drugie, mięso przy kości jest zawsze najlepsze, nie? I wtedy naprawdę wszystko smakuje, czy hamburgera zrobić, czy coś z tego, jest the best. I co jeszcze chciałem wam powiedzieć, że spróbuję zrobić coś nowego z tej kiełbasy. Zrobię jedną grubą kiełbasę, staram się zobaczyć, jaki będę miał flak najgrubszy. Flak, flak najgrubszy. I wtedy napcham ją pełną, dam do letniego zamrożenia, zamrożę, żeby ją było można łatwo pokroić na takie plastry, surową oczywiście, na takie plastry gdzieś no dwa centymetry, dwa i pół. I to wtedy też do tych worków do wyssania i zamrozić. I potem takie całe mamy już gotowe na barbecue. Czyli mamy tak jakby surową kiełbasę, czy, czy tak jak hamburgera, bo jak będzie duże, to akurat takie coś się piecze na, na barbecue i od razu gotowe na bułeczkę, tam jeszcze ogóreczka, pomidoreczka, sałatkę dodajemy, cebuleczkę i co nam więcej trzeba. To najlepiej smakuje. Także spróbuję takie coś zrobić. Nie robiłem tego jeszcze nigdy, ale kiedyś musi być pierwszy raz, nie? No to, to także ja teraz to wymieszam wszystko Do lodówki i widzimy się w sobotę albo w niedzielę rano. To na razie, do miłego. No i tak krok po kroku. Znowu bierzemy flaczek. Ten jest jakiś krótszy. Gdzie tu już są trzy kiełbaski, wiszą ładnie. To jeden zrobił dziurawy. Ten taki krótki jest. Zawiązane i jedziemy. Tak, żeby nie za twardo, bo pamiętać o tym, że zakręcamy na mniejsze. I gotowe. No, kawałek. Za późno. Zawiązujemy. I tak mniej więcej na pół. Później te też na to na trzy części. I tą stronę też na trzy części. Ten ogonek możemy odciąć. I bierzemy kijek. Cyk. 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 I już, a właśnie można założyć na tamten. I jeden kijek gotowy do wędzarni. Już jest. Można robić dłuższe, ale jak to ma być na grilla grillowa, to, to akurat takie pęteczki, ja myślę, że są dobre. Że to jest dobry size. Ok, następny krok po kroku. To już wam nie będę zawracał głowy. Może ten jeszcze jeden zrobimy wspólnie. Powinno mi wystarczyć.
Zawiązujemy. Ładnie zawiązane jest. I jedziemy. Wiecie co, że akurat, akurat starczyło. No to znowu ten sam. Zawiązujemy. Wiecie, ja też nie robię, nie robię długich flaków, długich części, bo wtedy zbiera się dużo powietrza tutaj, nie? Jak masz dłuższe, pewno ja mogę nałożyć tutaj dwa metry flaka czy więcej, ale jest dużo powietrza i potem nie ma jak tego powietrza odprowadzić, trzeba dziurki robić w kiełbasie i ten, a tak, taki, taki kawałek jest w sam raz normalnie, bo to patrzcie właśnie, jak się ładnie dzieli go. Cyk. Tu znowuż na trzy części. Cyk. Tutaj też na trzy części, tak na oko. Cyk. I proszę bardzo. I następny kawałek gotowy jest. To to można teraz poobcinać, a można później. O. Na kijaczek. I już mamy przygotowane następne. Co następną rzecz powiem Wam, to dostałem polecenie od mojego kierownika. Muszę zostawić i dzisiaj na obiad będą kotlety z tego zrobione. Także muszę zostawić na cztery kotlety jeszcze tego mięska. Tak smakowało. Czyli na pewno jest dobre. Gwarantuję Wam. No i jak widzicie, to już jest ostatni zbiornik. Yy, tu mamy porobioną kiełbaskę, to ten z tej grubej odpuszczam. Bo to jednak to były bardzo małe te kotleciki, nie? Jak gdzieś dostanę grubszy, tak, to następnym razem zrobimy. Także mamy tu porobione, tu i cztery. Aha, już kręcone. Tam zrobiłem cztery kotlety.
Bo że na obiad dostałem polecenie, bo te dwa, co upiekłem, to praktycznie mój kierownik zjadł. Był bardzo zadowolony, może gdzieś tam będzie, ach, nagram na filmie może, jakie to było dobre, nie? Nie, że ach, co to był za ślub, tylko ach, co to był za kotlet, burger. No, także yy, wszystko robimy na kiełbaskę i będzie to grillowa, bo sezon się rozpoczyna, a my dużo naprawdę jesteśmy zawsze outdoor. Także do roboty, Rysiu. Jedziemy następną. No i będziemy mieli tą i jeszcze jedną kiełbaskę krótszą i będzie po... Ta taka dłuższa wyszła nawet, no nic. Będzie dłuższa. Bardzo długa zarazem. Zawiązujemy i zaraz wyplanujemy, co z niej zrobić. Jakie kawałki. Wyplanować najpierw zrobimy na pół. Ok, tak mniej więcej. Tu jest pół. Najpierw na pół. Proszę bardzo. I ja myślę, że to też na trzy części damy. Taki ja. Takie będą dłuższe męskie. Dla kobiet trzeba krótsze. Nigdy nie mów o tym. Że krótsze kobiecie. Wielu by było. Proszę bardzo, tu kładziemy. I jeszcze mamy. O, akurat. Heh. Kurde, wyliczone co do sztuki. I ostatnie podejście. I koniec. Zawiążemy. Co zbędne odetniemy.
I co tu zrobimy? Ja myślę tak, na, na cztery. Bum. Tutaj też bum. Pięknie. Proszę. Jakie ładne. Dobra. To ja teraz posprzątam wszystko i ten, i przygotuję wędzarnię, no i zobaczymy się przy wędzeniu. No i jak widzimy, wędzarnia chodzi już pełną parą, proszę się kopci. Także zobaczymy, co tam się dzieje w środku. O, proszę, uff. Proszę ładnie. Troszkę. Proszę, już nabierają troszkę koloru kiełbaski. No ale zamykamy, niech się wędzi. No jak widzicie, wyszło nam z tych dziewięciu kilo kiełbasy minus pięć plus dwa, co były natestowane burgerki. Ale to już na obiad kierownik sobie zażyczył. Tak smakowały te na, na teście, a tam kiełbaska się wędzi. No, muszę mieć na dwa wsady. No i zobaczymy, jak tam wygląda nasza kiełbaska. Uff. Proszę. Pięknie. To nie idzie? Kolorek nabiera? Pięknie. No. Muszę troszkę się śpieszyć, bo jeszcze mam jeden wsad. Witam Was ponownie. No, trzeci dzień, to już jest z rana i wszystko powędzone. Okej, co nam wyszło? Wyszło nam sporo. Tu mamy taką właśnie, jak mówiłem, na gryla. Tu są poporcjowane, widzicie ładnie woreczki, porcje, że jak jadąc sobie do lasu, to masz gotowe, bierzesz taki woreczek i, i już jest, nie? To ta była tak lekko przywędzona tylko. Tą drugą część przywędziłem trochę więcej, bo będzie suszone, tak jak już widzicie, tam już się suszy. Już nie? Będzie suszone i też potem będzie poopakowane. No i co? No to, to spróbujemy, co to wyszło. O kurde. Proszę zobaczyć. Tak ładnie. Ładna kiełbaska zbita, solid, wszystko. Hmm.
Hmm. Te przyprawy naprawdę są niesamowite. Na tych przyprawach można zbudować, ojejku, na tych przyprawach można zbudować bardzo dużo dobrych potraw. Hmm. Nie macie pojęcia. Bo zapach i smak nie do pobicia, nie do opisania. Można potraktować to rzecz jako poezja smaku. Ojejku. Hm. Także chyba jeszcze wyssam parę na gryla. Może jedną paczkę z dwie, a te dłuższe zostawię właśnie, żeby suszone i no suszoną sobie na kanapkę, czy też można sobie wziąć do lasu, nie? Także dziękuję Wam za uwagę i tam wiecie, macie po prawej stronie z dołu jest taki czerwony znaczek. Proszę o suba. To Was to nic nie kosztuje, dla mnie pomoże. Bo będzie więcej filmików, bo będziemy robić w kociołku, także już widzicie, tą kiełbasę będzie można użyć też do kociołka. Zrobić kapuśniak na tej kiełbasie. Na wędzonym, yy, mamy żeberka wędzone, wędzony boczek i teraz mamy znowu wędzoną swojską kiełbasę. Będziemy gotować w kociołku też coś. No to dziękuję bardzo.